Dzień.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Dzień dobry wieczór, z tej strony CialnyGD oraz Niezenek. Dobrze, ja ich może...
Und Kubako.
O, Kubako. Tak, o, duch Michała.
A czemu ja jestem Abi? Kuźde. Nie, ja nie jestem Abi. Nie, to... Aha, nie, aha, dobra. Okej, dobra. <laughs> Zwiesiłem.
A, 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 A. U, U, I, A. U, I, U, A, A, Wing, ding, wala, wala, ding, ding.
Zjedz chociaż jednego.
Wi, wi, wi.
Ojejku. Słuchajcie, nie ma mięsa, jest syf.
Właśnie widzę, że jakaś totalna
Jest w ogóle hardcore, nie?
<laughs>
O.
Ja się pytam, co tu się stało?
No nie.
Co tu Rozenek nie było, czy co?
Ojejku.
Najważniejsze, że jest miód.
Tak.
Ja idę po miód.
A ja idę po skrzynka i idę zbierać drewno.
Nie ma co miodu.
Ale rzeźnia.
Ale to jest taki... Ładny macie burdel w tym swoim archeo.
No. Dobra, pamiętasz,
A co tu się stało? Ktoś odwiedził nas?
Nie wiem, co robić.
Mrówkolew nas odwiedził, zniszczył nam część bazy, przez co się zemściliśmy w ostatnich odcinkach. Tak było.
I padł w 3 sekundy.
Tak, no padł trochę dłużej niż 3 sekundy, ale padł. Dobra, ja mam skrzynka i zbieram kłody, więc będziemy mieli kłody na następny rok pewnie, znając życie.
Mhm.
Więc teraz będziemy szukać. Będzie trzeba pójść na kotoshopy, pozbierać jakieś warzywa, owoce, żeby jednak jakieś tam mięcho mieć, nie?
Dobra, to ja idę Idę zobaczyć, czy są może żabie łódka.
No. Kończy się wieczór, także uwaga, uwaga.
Także zaraz będzie noc. A ja nie mam co jeść.
No dokładnie, uwaga. Ja zobaczę, może coś upichcę.
Ty, ale tu żab nie ma, what the...
Miód.
Bo jest noc, wieczór, noc,
O, ale są warzywka.
Suszone mięso jest.
przyjacielu. Pozbieraj, Michał, też grzyby, dobra? Jakiekolwiek znajdziesz.
Okej.
Ja teraz nie pamiętam, gdzie my szliśmy z tym przyjacielem.
Na dół po lewej chyba.
O, żywe kłody.
Na dół, na dół, na dół, na sam dół.
Dobra. Szkarłatne pióro.
O, mam porzeczki, mam marchewkę.
Co to jest? Mackolec jeszcze tutaj leży. Ile tutaj jest rzeczy, nie?
Ej, bo nie widzę.
Co to się stanęło się?
O panie. Co tutaj się nie stało? Tyle ci
Naprawdę
Mam dwie latarnie.
powiem.
burdelo bum bum.
Fajnie.
O, jest noc.
O.
Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, weź do ręki. Muszę zmienić ustawienia klawiszy przecież na kontrolerze. Dobra. Oj, czekajcie, bo skrzynka będą mnie atakować. Skrzynek, chodź, idziemy stąd.
A by the way, jaką mamy porę roku?
Początek jesieni.
Kończy się lato, no.
A to jeszcze żaby powinny być.
Będą, no. Ale one są tylko w dzień.
No.
Don't you remember?
Dobra, ja muszę iść.
No. Coś będzie pichcone.
Chodź, moja piękna Abi. Ja się za tobą stęsknił.
Dobra, ja się muszę z nimi trochę polać, muszę trochę mięsa zdobyć.
Okej. Mięso.
Dobra, jest gruczoł pająka, jest mięcho.
Mięso.
Dobra. Idziemy mięcho upiec. Bo trochę słabo z życiem stoimy, znaczy z żarciem.
Abi, let's go. Come here. Fight!
Ale mi psycha siada.
No panie, dobra, skrzynek jest tutaj przy ognisku, przy ścieżce, więc tutaj się musimy przejść. Zobaczyć, co tutaj jest do pozbierania. Ojej, jest do pozbierania i to pełno.
Panie Cialny, my musimy jakąś sobie apteczkę zrobić.
Tak.
Nie?
Ojejku, czego my tutaj nie musimy teraz?
Goiś. No dużo. <gasps> O, raz, dwa.
Abi! Abisiu, Abiunko. Come to papa.
<clears throat> Jak ktoś jest głodny, to zapraszam.
Fight, fight!
<laughs> Fight, fight. To ci się z Mortal Kombat pomyliło.
Nie ta gra właśnie. Ja tutaj zbieram rzeczy różne, różniste. Dobra, te szyszki.
To chce am, czy nie?
I szyszki. Chyba niepotrzebnie skrzynka brałem w ogóle, bo tego tutaj chyba nie ma aż tak dużo. O, zgniła żywność nie jest nam potrzebna. Nie, dobra, są kłody. Ojeju, przepraszam, są. A tak, bo my tutaj pozałatwialiśmy te tematy świnek i tak dalej.
Halo panowie, jak ktoś jest głodny?
Tak, ja.
Ja będę.
A ja.
Ja będę. <laughs>
Pierwszy na wszystko.
Dobra, ja się tutaj przejdę, zobaczę. A tu jest ta skrzynia. I w niej jest terrarium. Dobra, weźmiemy terrarium też. Dobra, przejdźmy się, zobaczmy.
Dobra, Abi, już spokój. Dobra. Mam trochę żabich udek, mam jakieś owoce, warzywka. Lecim.
Dobrze. Okej, ja tutaj zaczynam zbierać to wszystko, co mam.
Żabie łódka to się przydadzą bardzo.
No już idą.
No, ogólnie tak jak widzicie, trochę mamy i zbierania, i sprzątania, i wszystkiego innego.
Jest.
A nie, ja mam jedzenie.
Daj żabie uda.
No dałem, są w lodówce.
Dobra.
Powinny być w solankowej.
Nice. Tak, pierwszy.
Dobrze. Zacieszam, szacun.
Beauty.
Dobra, czy nitryt w sumie nam się teraz nie przyda. To zbieramy dalej kłody. O, i żywe kłody są nawet. I nawet się ruszają. Taki joke.
Mhm.
Ale naprawdę się rusza ta żywa kłoda.
O, kot.
<laughs> To jest straszne, ludzie. Dobra, już. A, idealnie 20, dobra. Okej, teraz trzeba skrzynka naszego znaleźć. Czy... O, widać go nawet na mapie.
Mamy mięso.
Ostry chili. Wow. Skąd mi ostry chili wyszło? Z czego?
Ty deklu.
Nie wiem.
Jaki?
Ale zostałeś oczywiście podsumowany od razu.
Właśnie chciałem powiedzieć.
Ale co? Nie, to nie do Kuby.
A.
<laughs> Do kogo żeś to powiedział?
No właśnie.
Do siebie.
A.
A.
Czyli wszystko po staremu.
No. Nie.
Cicho bądź.
Już myślałem, że będzie jakiś fight czy coś, nie? O, aż mi muzyczka zagrała. Dobra.
Siosturna działa, jakby co.
Dobrze.
Bardzo dobrze.
<laughs> Dobrze. <laughs>
Mi tutaj chwilowo... Czekaj, tutaj są kupy, tutaj są gałązki.
Mhm.
Dobra, ja szukam dalej tego drewna obiecanego.
Dobra. Abi go home.
Teraz ja nie pamiętam, gdzie my tam z nimi walczyliśmy. O, ty fajnie tutaj stoisz, a tutaj jest napisane drzewiec, drzewiec. A to zwykłe choinki. Ale już są, no, ale już są opisane odpowiednio, więc wiemy.
Ale to zwykła choinka.
O, jest jeszcze jeden drzewiec taki ruchomy. O, a tutaj są pająki.
No ja tak myślę, Rafał, jakbyś tak. No dobra, nic.
Zostaw moją skrzynkę. Dobra, chodź skrzynek, idziemy stąd, bo te pająki są w ogóle nie halo.
Para, pa, pararara. Oho.
O.
Aha.
Co tu się dzieje?
Ale że co, namiotu nie możemy zbudować? Nie no, ludzie kochani.
Oj, czekaj, czekaj, czekaj. Gruczoł pająka by się przydał.
Tutaj jest pełno tych bawołków. I duszków, i w ogóle wszystkiego innego. Chodź, skrzynek, uciekamy stąd.
Rafał, ty znasz ten przepis na żabuły, nie? Takie, co tam było?
Na żabułę, tak. Żabie udka, warzywo, dwa patyki.
Żabie łódka, warzywo, dwa patyki. To z warzyw mamy słabo. Bardzo słabo.
Dobra, wydaje mi się, że wszystko.
A szynka w miodzie, pamiętasz?
Nie.
Jakieś tam dużo mięsa było chyba. Miód, dobra.
Tak.
A i tak mamy tylko mało mięsa.
O, tu jest ten. Wiosło. Dobra, ja już idę do was, wracam do was, bym powiedział. Oj, głoduję, uwaga, głoduję.
Okej.
Strasznie głoduję.
Namiot wam postawiłem.
<laughs>
Jezu, dzięki, Michał.
Rafał.
Idę spać.
Jedzenie, błagam, jedzenie.
Pierdziele, o co?
Co tu jest? Szynka w miodzie, ostre chili. Nawet zjem to ostre chili. No coś tam dodało. Miodowe nuggetsy, dobra, zjedz. Okej, jestem trochę obżarty.
<laughs>
O, noc przyszła.
Jakby było mięso z potworka, jakby było, to byśmy coś tam zdziałali z tymi żabimi udami. Albo z Kotoshopa.
Ojejku. Ile tutaj jest po prostu tego narozwalanego. To trzeba też pozbierać wszystko, kochani. Czekaj.
Jakiś plan?
O, ale syf.
Tak, brak planu.
Ale tu jest syf.
Brak planu jest też dobrym planem.
Ja tutaj na razie widzę bajzel. Jak w ogóle my tutaj mamy? To są pokazać na <laughs> Czekaj, chciałem wziąć śluz Glumera na to. Ale nic nie widzę oczywiście. Czekaj, gdzie jest? Glumerku, gdzie masz śluza?
O mój...
Nie masz.
Dobra, idę. Abi, idziemy na te łódka.
A, tu jesteś. Dobra, słuchajcie, ja zrobię kolejną skrzyneczkę. Weźmiemy sobie deski i znowu deski.
Idziemy na...
I jeszcze stąd weźmiemy deski, deski.
Chodź, Abuś, na żabki.
Czekajcie, ta motyka mi w ogóle tutaj nie będzie potrzebna.
Dobra, teraz Abi się wnerw.
Ją można tutaj odłożyć. Dobra.
Fight! Fight, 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 fight! Nie, nie.
<laughs> Jezu, jak to brzmi w ogóle, nie? Bojowy Michał jest bojowy, nie?
Dobra, ona niech stoi tutaj. I teraz tak, tutaj chowamy...
Gdzie mnie tu dziabiesz?
Kurczę, żywe drewno gdzieś już mieliśmy, nie? Tak, tu. Pięknie, no i jest odłożone, super. Okej, o, tutaj też są pajęczynki, to dobrze. Też się można ich pozbyć. Co my tutaj jeszcze mamy z tych takich rzeczy ważnych? Ja wiem, że trochę wyszło niekoniecznie tak, jak powinno. Aha. Znowu powroty do gry, no. Skrzyneczka, chodź tu. Raz, dwa, trzy. O, i nie mam miejsca na czwarty, super. Już mam. 4. Dobra, chodź tu, panie skrzynek, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ty, widzę jakiegoś dzikiego pomidora. Dobra, powiedzmy, że tutaj upuściłem cię. No i wcale się nie zablokowałem, ale niech będzie. Okej, to słuchajcie, to teraz tak, tutaj sobie odkładamy drewienko. Tutaj też powinno być only drewno, ale tu jest taki bałagan, że też wstyd. Dobra, zabierz
30 żabich udek. Dostawa.
cały jeden nitryt, okej. Dobra, ale skoro tutaj są deski, jest ich 10, one są w sumie mocno, powiedzmy, że mocno związane. Okej, tutaj będzie reszta tych takich standard.
Mr. Gessler.
Co?
Mr. Gessler, dostawa.
A to dla Kuby. Kuba, dostawa dla ciebie. Dobra, tutaj też damy patyczki. I resztę sobie zostawimy. Gdzieś tu miałem jeszcze nitryt, nie pamiętam gdzie. Powiedzmy, że tu. Okej, deski wkładamy tutaj. No niestety, słuchajcie, musimy to wszystko posprzątać, bo... Aha, tu się więcej nie mieści niż 10. No dobra, no to tutaj oddamy. Niech wam będzie. <clears throat> W takim razie. Co tutaj się działo takiego, że jest taki...
Bałagan.
To jest mało powiedziane, uwierz mi.
Dobra, gdzie jest Kuba? Nie ma żarcia.
A co to jest? Worek na ziemniaki? Kuba, ty jesteś?
Chyba ma pit stopa.
No właśnie, też tak mi się wydaje. Pic, co?
Halo, halo, słuchać mnie?
O, no teraz cię słychać. Czemu cię nie było słychać?
Oj, kurczę. Nie wiem.
A widzisz.
Nie włączyłem chyba.
A to jest powód, dla którego mogłoby cię nie być słychać.
Fikus. No.
Ogólnie tak, jestem przy królu świnek w tym momencie.
Aha.
Mam pozbierane dużo żarcia i za chwilę przyjdę.
Dobrze.
Ja ci też dostarczyłem 30 żabich udek.
No dobra, spoko.
Ci pytałem, gdzie jest Mr. Gessler.
Broń mi się skończyła jakaś.
Kurczaki, no.
Ty byś miał gdzieś jakąś broń?
Teraz
Marchewka.
coś załatwię, coś słyszałem.
<laughs> Ostatnia w tym sezonie. <laughs>
<laughs>
Dobra, Abi.
Ty, gdzie jest całe jedzenie?
Podejście numer 2 może jeszcze. W lodówce.
No nie ma!
No w której lodówce? Przecież tu pełno żarcia było.
Nie było.
No były jakieś szynki na miodzie i ten przecież przed chwilą, przecież pamiętam, przed chwilą widziałem.
No tylko dwie były.
Ja jedną zjadłem.
A ja trzy.
O, super.
Aha.
No ale co?
Dobra. Nie, nic. Nikt się nie pluje.
Poniekąd.
Poniekąd.
<laughs>
Dobra, idę pozbierać porzeczki.
Dobra, bo ja mam teraz 7 dużych mięs, będzie co jeść.
Meaty stew, meaty stew poproszę.
No, no dokładnie, no.
Duże mięso, mięso potwora i małe mięska, nie? Dobra, tu jest
A masz duże mięso?
Nie, ale wiem, gdzie jest.
Ile, przepraszam, mięso z potwora masz?
Nie, ale może być też duże mięso zamiast tego. Ja to wiem.
No po co dwa duże mięsa marnować?
No trzeba by było iść do potwora.
Mam tego. Dlaczego tu są trzy krampusy?
Co?
Cztery?
Gdzie?
No,
Gdzie ty jesteś?
na prawo od bazy. Na prawo od bazy. Szybko na prawo od bazy. Ten biom pomarańczowy.
Idę.
I one wszystko zgarniają w siatkę, nie? To jest raz, dwa, trzy, cztery.
Ale gdzie na prawo od bazy? Mów, u góry.
Na prawo od bazy. Na prawo od bazy.
No jestem na prawo.
Biom pomarańczowy. No. To idź. Na prawo od bazy.
No ale tam na prawo w dół.
Biom pomarańczowy. No w dół, w dół. Biom pomarańczowy. U góry nie masz pomarańczowego.
Widzę cię, dobra, widzę cię.
No i widzisz?
No jeszcze nie.
No, to uważaj.
O, widzę.
No, widział?
Ty widział, ubił.
No można je bić? Ha.
Trzeba je bić.
Abi, nerwuj się. Abi, nerwuj się.
Ja mam siekierę tylko.
No co, ty nie masz broni?
Fight, fight, fight.
No, skończyła mi się.
Dobra, to chodź do mnie.
One są takie słabe, czy... Oj. Dobra.
Ja już jednego ubiłem. Gdzie one są?
Tutaj.
Abi, czy ty możesz szybciej latać?
Ciemność.
Oj, oj, oj.
Ktoś może z ogniem?
No, no, już, już. Michał. Chodź do nas.
Ej, ej, ej!
Przeżyj.
Jesteś tu?
Uff.
Jesteś tu z ogniem? Ja mogę ich lać?
Przecież stoję obok ciebie.
Dobrze.
A ty nie widzisz mnie?
Widzę cię, widzę cię.
Dobra, jednego ubiłem.
Tu chyba był jeszcze jeden.
A gdzie ty jesteś, Michał?
Widzisz czy nie?
U góry.
Masz ogień?
Mam. W ostatniej chwili.
Aha.
Tu był chyba jeszcze jeden.
No to Michał go ubił jednego, ja zabiłem 3.
Jednego tak. Jeszcze Kotoszopa ubiłem.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Nie wiem, idę do bazy.
Dobra, myślę, że to jest dobry pomysł. Zieleniak.
<clears throat> Ty go gdzieś tutaj ubijałeś?
Dobra, idę zrzucić, bo on do góry uciekł.
Aha, i tam go ubiłeś.
Już pozbierałem.
Dobrze. A ja dalej głoduję.
Idę zrzucić, bo mam mięso. Ja też.
Dobra, to idziemy robić Micha.
No, mam 3 mięsa z potwora. Już jedno wrzucam do... A, tutaj są żabie łódka. Dobra. Dobra, ja postaram się to przeżyć.
Mięso potwora, żabie udka,
Wszystko w lodówce.
zwykłe mięso, albo dwa. Dobra. Powoli, easy.
Dobra, i jedno duże mięso.
Ja pierwszy zjem.
Easy, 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 easy.
Tak, ja pierwszy. Ja już mam połowę życia, ale ty pierwszy, dobra.
A wy coś robicie już tam, czy nie? Czekaj, mięso potwora.
Tak, ja już z jednego robię. Do drugiego brakuje tylko dużego mięsa.
Ja już nie mam nic żarcia.
Ja już jestem pusty od, wiesz, od jakiegoś czasu i ten, i...
Ja jestem...
Tutaj macie suche, nie? Wiecie o tym?
No ja tego suchego nie lubię. No jest jakieś takie suche.
Ale to jest suche, duże mięso.
Ten jak coś powie, to...
Dobra, obżarty. Jak tam idzie? Masz suszne, wiem. Chciany. A, dobrze. Dobrze, to wtedy dobranocka i do zobaczenia następnym razem.
Dobra, ja full.
Wungiel.
Dobra. Dziękuję, Kubusiu.
Poproszę tutaj żabie udka jeszcze. No dobra, sam sobie.
Poproszę te... A, dobra. Pewnie, papatki.
Jak widzę, jak Michał odbiega, to <laughs> mówię, dobra, sam.
Do następnego. Oj. Pff, bez sensu, ktoś powiedział.
Dobra, czy ja tutaj jeszcze mam coś do zrzucenia? No nie, chwilowo nie. Dobra, zgniłe żarcie idzie do tej skrzynki, jak się nie mylę. Albo już nie. Wiesz, że masz tak bardzo pełną skrzynkę zgniłego żarcia, że już więcej zgniłego żarcia ci się nie ten. Czy na system narzekasz, to jest 15 psychy, 25 głodu i 20 HP. Szusz? Ten? O ten? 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 Ten jest taki dobry?